Cześć, nazywam się Kaja Głomb, jestem doktorantką w Instytucie Psychologii Stosowanej na Uniwersytecie Jagiellońskim i chciałabym Wam opowiedzieć historię pewnej miłości. Około trzysetnego roku przed naszą erą władca Syrii Seleukos poślubił macedońską księżniczkę Stratonikę. Stratonika zapisała się w naszej historii nie tylko ze względu na wpływ, jaki miała dla rozwoju kultury helenistycznej Frygii, ale także ze względu na miłość, jaką zapałał do niej Antioch, syn Seleukosa oraz przyszły władca Syrii. Jak pisze Plutarch w jednym ze swoich plotkarskich żywotów, w żywocie Demetriusza, stan e, Antiocha przypominał chorobę, a wręcz e, część lekarzy wieściła mu bliską śmierć. W tym, co dolega młodemu księciu, zorientował się dopiero jeden z najwybitniejszych lekarzy na dworze Seleukosa, który zauważył, iż w momencie, w którym w otoczeniu Antiocha pojawia się Stratonika, stan księcia ulega zmianie. Z-, na jego twarzy pojawiają się ogniste rumieńce, zalewa się on potem, jego mowa jest jąkliwa, drżąca i niewyraźna. Natomiast jego serce zaczyna pracować nieregularnie, coraz szybciej. Brzmi znajomo, prawda? To, co opisał Plutarch, wydaje się nam wszystkim prawdopodobnie znajome. To stan, który pewnie większość z nas chociaż raz w życiu przeżyła. To stan, który część psychologów nazwałaby zapewne miłością, ale miłością dość specyficzną, miłością romantyczną bądź też miłością namiętną. Nazywanie takiego stanu miłością namiętną ma bardzo istotne konsekwencje. Psychologowie są bowiem świadomi, iż w sytuacji, w której opisujemy tak uniwersalne, tak dobrze nam wszystkim znane doznania, stany, zjawiska psychiczne, a do takich z całą pewnością należy miłość, należy być bardzo precyzyjnym i ostrożnym. Miłość ma bardzo wiele różnych oblicz, ma bardzo wiele różnych zabarwień. Czymś innym wydaje się być miłość do partnera, do sympatii, czymś innym natomiast miłość do dziecka, czy też do swojego rodzica, o miłości do abstrakcyjnych idei, jak choćby miłość do ojczyzny nie wspominając. Trudno więc się dziwić, że zdefiniowanie tego, czym jest miłość namiętna, przysporzyła psychologom pewnych kłopotów. Pierwsze problemy pojawiły się już na etapie zupełnie podstawowym, na etapie, w którym należało określić, z jakiego typu stanem, zjawiskiem psychicznym mamy do czynienia. Czy miłość byłaby nastawieniem względem obiektu? Czy miłość to postawa? A może miłość rozpatrywać należałoby jako emocję?
Międzykulturowe badania psychologów, z jednej strony pracujących w nurcie społecznym, z drugiej takich, który, którzy poszukują neuronalnych korelatów tego przeżycia, skłaniają nas dzisiaj do rozpatrywania miłości raczej jako emocji. No ale to ma swoje konsekwencje i też rodzi pewne problemy. Zasadnicze pytanie brzmi, czy miłość przynależy do emocji podstawowych, takich jak smutek, gniew czy radość. Emocje podstawowe, jak twierdzą teoretycy emocji, między innymi Paul Ekman, ale także Nico Frijda, to stany afektywne, które mają swoją specyfikę, swoją charakterystykę. I jednym z najbardziej charakterystycznych komponentów przeżycia emocjonalnego jest zdolność do wzbudzania reakcji fizjologicznych. Pamiętacie, jak na widok pięknej Stratoniki reagował Antioch? Przyspieszonym biciem serca, ognistymi rumieńcami, potem. Te wszystkie oznaki to oznaki aktywizacji autonomicznego układu nerwowego. Rumieńce to rzecz jasna rozszerzające się naczynia krwionośne pod skórą, które świadczą o zwiększonej częstotliwości pracy serca. Częstotliwość pracy serca uzależniona jest od aktywizacji sympatycznego czy też współczulnego układu nerwowego. Reagował on także potem wzmożoną potliwością, czyli czymś, co w językiem fizjologii określa się jako elektrodermalną aktywność. Ta elektrodermalna aktywność również regulowana jest przez układ współczulny czy też układ sympatyczny. Pobudzenie, które przeżywamy na widok ukochanej osoby, a czasami nawet na myśl o niej, wydaje się świadczyć o tym, iż miłość to rzeczywiście emocja podstawowa. Co więcej, na korzyść tej tezy przemawia także fakt, iż miłość namiętna pełni bardzo istotną funkcję biologiczną. Można by wręcz powiedzieć, że realizacja celów miłości e, namiętnej, miłości romantycznej to kwestia życia lub śmierci. Obok więc gniewu, który przygotowuje nas do walki, obok strachu, który przygotowuje nas do ucieczki, miłość stanowi więc um, realizację mechanizmów ewolucyjnych, mechanizmów, które mają na celu zwiększenie szansy reprodukcyjnej, a przez to także oczywiście zwiększenie liczby kopii danego genu. Jest jednak jeden zasadniczy problem z przyporządkowaniem miłości romantycznej do kategorii emocji podstawowych. Problem ten wynika z jej trwania. Teoretycy emocji najczęściej definiują, definiują te stany jako stany krótkotrwałe, szybko przemijające. I choć oczywiście większość z Was zgodzi się z tym, że miłość mija i pewnie większości, większość z Was przeżyła taką przemijającą miłość, to jej trwanie i przemijanie trudno porównać z trwaniem i przemijaniem takich emocji, jak choćby gniew.
Aby więc rozstrzygnąć, czy miłość romantyczna jest emocją podstawową, czy może raczej złożoną, naukowcy postanowili sięgnąć dalej niż do autonomicznego układu nerwowego i spojrzeć prosto w mózg. Pierwsze takie badania wykonano na początku lat dziewięćdziesiątych z użyciem elektroencefalografu. Wyniki tych badań są dość zaskakujące. Po pierwsze, zauważono, iż w kontakcie z bodźcem skojarzonym z ukochaną osobą mózgi osób badanych reagują w sposób kompleksowy. To znaczy, iż aktywność widoczna jest w wielu różnych obszarach mózgu i to, co wydaje się dość zaskakujące, to fakt, iż była ona szczególnie um, widoczna w płacie czołowym mózgu. Płacie, który powinien nam się kojarzyć przede wszystkim z pamięcią, z myśleniem, um, z oceną bodźców emocjonalnych, niekoniecznie zaś e, z przeżywaniem emocji. W kolejnych badaniach wykorzystano inną metodę neuroobrazowania, a mianowicie funkcjonalny rezonans magnetyczny. Metoda ta, metoda ta znacznie lepiej pozwala zlokalizować obszary aktywności neuronalnej i przyniosła kolejne zaskakujące, interesujące rezultaty. Dzięki tym badaniom wiemy, iż na widok ukochanej osoby, czy też na myśl o ukochanej osobie, czyli w trakcie przeżywania emocji miłości, nasz mózg rozświetla się jak bożonarodzeniowa choinka, rozświetla się w wielu różnych obszarach, a to znaczy, że nie możemy przypisać miłości, przeżycia miłości do jednego konkretnego obszaru w mózgu, a raczej opisywać ją poprzez sieć neuronalną, a w zasadzie dwie sieci. Sieć niższą, podkorową oraz sieć wyższego rzędu, sieć korową. Sieć podkorowa miłości romantycznej związana jest z tymi obszarami, których, dla których istotne znaczenie ma dopamina, transmisja dopaminergiczna. Dopamina jest, jest neuroprzekaźnikiem, który powinniśmy kojarzyć między innymi z takimi stanami jak stan euforii. Ta sieć podkorowa obejmuje także obszary, które stanowią część układu nagrody, między innymi wzgórze, między innymi jądro ogniste, czy też przedni zakręt obręczy. Te, te miejsca, te obszary w mózgu mają także znaczenie dla stanów motywacyjnych, stanów, w które, które są e, związane z e, zachowaniami nastawionymi na cel. Jeżeli zaś chodzi o sieć korową, sieć wyższą, miłość namięta, namiętna, miłość romantyczna zdaje się angażować te same obszary, które są odpowiedzialne za pamięć, za poznanie społeczne, czy też uwagę.
A w tym między innymi okolice zakrętu obręczy, zakrętu kątowego, część grzbietowo-boczną zakrętu czołowego, górny zakręt skroniowy czy też zakręt przyśrodkowy. Widząc więc, z jak różnorodnym, złożonym obrazem aktywności neuronalnej mamy do czynienia w sytuacji przeżywania miłości, naukowcy skłaniają się dziś raczej do stwierdzenia, że miłość romantyczna byłaby emocją złożoną. Dlatego też mm, znakomici badacze miłości romantycznej i miłości namiętnej, Harfield i Rapson, zdefiniowali miłość em, namiętną jako złożony stan emocjonalny, obejmujący komponenty takie jak komponent chemiczny, poznawczy, nagradzający, ale także behawioralny, nastawiony na cel. Jest to więc wedle tych badaczy stan intensywnej tęsknoty za zjednoczeniem z innymi. Wydaje się więc, wszystko na to wskazuje, iż przy tym stanie e, tęsknoty, chęci zjednoczenia się z innymi używamy przede wszystkim głowy, trochę mniej serca. Głowę też wydawał się, wydawał się użyć Seleukos, ojciec Antiocha, widząc cierpienie swojego syna wywołane miłością do jego żony. Chcąc uchronić go przed życiem nieszczęśliwym i niespełnionym, zdecydował się oddać mu, odstąpić mu małżonkę. Mam nadzieję, że ten króciutki wykład nie sprawił, że będziecie myśleć o miłości wyłącznie jako o aktywności neuronalnej, czy też reakcjach fizjologicznych organizmu. Miłość to złożony stan, to stan, na temat którego psychologowie nadal mają wiele do powiedzenia i wiele do zbadania. Bardzo wszystkim dziękuję.